To są tysiące, słuchajcie, tysiące tego szkło. Także no to są tylko mały wycineczek, to no bardzo mały wycineczek tego, co tutaj powiedzmy produkowane.
Jak zeszliśmy do piwnic, no to dosłownie na podłodze leżały potłuczone kawałki szkła albo szkło w bardzo różnych wielkościach, grubościach, różnych kolorach. To wyglądało tak jak po prostu jak dziecięce marzenie. No, schodzi się do piwnicy, a tam migoczą szkiełka różnokolorowe.
Na fabryce się mieszka jak w bloku, czyli są sąsiedzi, prawda? I trzeba zwracać na nich uwagę.
W takim zakładzie dużym była stołówka, sklepy i był klub filmowy, dyskusyjny klub filmowy, gdzie mieliśmy dobrego pana Dzieżyca. Był operatorem, który no, załatwiał nam filmy jeszcze przed pocięciem przez cenzurę, także one nie były takie, można było trochę obejrzeć filmów.
To jest historia zupełnie przypadkowa, bo Spotkałam na ulicy Grochowskiej, dosłownie spotkałam na ulicy Grochowskiej mojego przyjaciela z liceum jeszcze. To było takie spotkanie po latach, który jest architektem, gadaliśmy i on mówi: słuchaj, no to jak ty robisz jakieś takie projekty artystyczne, kulturalne, ja ci muszę pokazać jedną przestrzeń, bo znalazłem tak piękną przestrzeń do wykorzystania, że może ci się to spodoba. No i tak z ulicy weszliśmy tutaj na te podwórze i zupełnie oniemiałam, bo zobaczyłam 20 tysięcy metrów kwadratowych pięknego podwórka, strasznie fajnych budynków, które powstały w latach 20., połączonych między sobą mostami. Taka przestrzeń, która jest urocza, ale pod tym i zachęcająca do działania, ale też dlatego, że ona nie jest taka oczywista.
I w roku 69 w sierpniu zacząłem pracę w Polskich Zakładach Optycznych na Wydziale Obrabiarek Specjalnych. No i tam przez 5 lat jako mechanik, ślusarz nabierałem umiejętności, to żeśmy bardzo precyzyjne maszyny robili, remonty i jednocześnie w Polskich Zakładach Optycznych oprócz przyrządów optycznych, jak mikroskopy, jak wtedy przyrządy geodezyjne, teodolity, produkowano też sprzęt dla wojska, a też zaczęliśmy produkcję wiertarek współrzędnościowych. To bardzo precyzyjne maszyny, na których się wykonuje, powiedzmy, formy, czy wykrojniki, czy jakieś przyrządy do bardzo precyzyjne, żeby na tych przyrządach można było produkować precyzyjne rzeczy. Ci ludzie, powiedzmy, jak szlifierze szkła optycznego, to są tak unikatowe zawody jak szlifierz diamentów. To się latami zdobywa wiedzę, te ręce.
Pierwsze wydarzenie nazwaliśmy magazynem przedmiotów, dlatego że jak weszliśmy do PZO, zobaczyliśmy tutaj tysiące fantastycznych sprzętów, bardzo dziwnych, no bo to są zakłady optyczne, o których nie mieliśmy w ogóle pojęcia. Jeszcze wtedy trwała tutaj produkcja, już znikoma, ale było parę pomieszczeń, w których panowie z wielkimi naklejkami na plecach PZO w fartuchach pracowali, toczyli szkiełka.
Życie na PZO jest spokojne. No. Można powiedzieć, że wręcz monotonne. Wszystko tutaj jest jednolite. No, wizualnie no, w pewnym momencie jest to wszystko tak samo, non stop to samo.
Przeszkodami takimi głównymi było to, że tutaj są najemcy, czyli są ludzie, którzy z jednej strony bardzo różni, którzy wynajmowali tutaj powierzchnię od PZO i to było bardzo ciekawe, bo można było znaleźć też fotografów, artystów i to tworzyło atmosferę miejsca, także na takiej stołówce tutaj na trzecim piętrze na obiedzie spotykało się mnóstwo bardzo fajnych ludzi. A z drugiej strony było takich mnóstwo dziwnych najemców, jakichś takich biur o dziwnych działalnościach, którzy nie bardzo rozumieli, co tutaj się dzieje, więc oni ciągle byli niezadowoleni, że tutaj jest jakiś projekt i że znowu pomalowano im korytarz, i że znowu coś się dzieje, i że nie mogą zaparkować samochodu i tak dalej, i tak dalej.
Ważnie to takie były tarcia między wartownikami, czyli tą strażą przemysłową, a pracownikami, no bo ci byli od pilnowania, tak jak nadgorliwy, tak jak i dzisiaj jest powiedzmy jakiś tam ochroniarz, a no, pracownik, który no, powiedzmy chciał coś, no nie mógł na przykład rurki instalacyjnej takiej no, gdzieś kupić na rynku, bo dzisiaj w sklepie to może w dużym takim markecie, a dawniej no to po prostu skręcił to w zakładzie. No to żeby to wynieść, no to wziął tą rurkę i koło wartownika przechodził raz, dwa, trzy i przeszedł. Ten myślę, że mierzy, że będzie to instalował tutaj. No i wyszedł z tą rurką.
Myślę, że to miejsce wyzwala taką jakąś niesamowitą energię. Sprawiło to i bardzo się, ja osobiście się strasznie przywiązałam tutaj do ludzi, do pracowników też. Przecież zanim wymyśliliśmy te wydarzenia, zanim zebrałam radę artystyczną, zanim miałam jakiekolwiek pomysły, no to tutaj chodziłam, rozmawiałam z ludźmi, z tymi trzema pracownikami na krzyż, którzy jeszcze zostali, którzy pokazywali mi sztandary, pokazywali zdjęcia z kina zakładowego, które tu działało. I jakby no, dla mnie to miejsce żyło od pierwszego momentu, w którym tu przyszłam i czułam, że uczestniczę w czymś wyjątkowym, bo jakby spodziewałam się, że zaraz to zniknie.
A tutaj na 80-lecie zakładu. Tak. Ja tu byłem sztandar niosłem. Pewnie tu gdzieś będę. A jestem. Widzicie, jest Łódź. Tutaj ten przystojny mężczyzna to ja. No i tych dwóch też jest przystojnych. Tutaj Głódź, sztandar nam tutaj pokropił. No widzicie tutaj.
Jest cicho, jest spokojnie.